Dzień dobry, tu Dominika Koprowska.
I Michał Walesiak.
Zapraszamy na Naukowe Radio Białowieża. Dzień dobry, tu Naukowe Radio Białowieża. Dzisiaj nadajemy z lasu, z bardzo wyjątkowego mie- miejsca, którym jest brama wejściowa do rezerwatu ścisłego. Będziemy zajmować się pracą terenową, czyli zupełnie czymś innym niż na co dzień. Jest ze mną Michał. Cześć Michał. <laughs>
Cześć, witam. Możemy na chwilkę oddać głos tutaj y, naturze pomieszanej z turystami y, mówiącymi, zdaje się, po francusku, y, żeby Państwo naprawdę sobie uświadomili, y, że jesteśmy tutaj rzeczywiście y, y, w lesie.
I że nawet ludzie z Francji tu przyjeżdżają.
Na maksa. E, dzisiaj będziemy, e, pokażemy trochę, e, jak wygląda nasza praca, em, kiedy nie jesteśmy w biurze, tylko kiedy jesteśmy w lesie. Czyli tak jak opowiadaliśmy już parę razy o tym, że wieszaliśmy mikrofony w różnych miejscach i wykorzystujemy te nagrania do puszczania puszczy, e, to dzisiaj pokażemy, e, jak to e, tak naprawdę wygląda. Pokażemy, to jest szumnie powiedziane, bo y, powiemy i Państwo będziecie tego słuchać.
Dzisiaj będziemy nagrywać ptaki za pomocą szczególnego um, urządzenia, detektora. Michał, czy możesz opisać, jak on wygląda i mniej więcej jak działa?
Tak, yy, poprawka, będziemy nagrywać ptaki i nietoperze również. E, ja trzymam przed sobą em, w tym momencie em, puszkę elektryczną, zdaje się, em, pokolorowaną na szaro w sposób imitujący korę graba. Jest to nasze urządzenie nagrywające. Jest zapakowane w puszkę elektryczną z tego powodu, że oryginalne opakowanie do sprzętu nagrywającego kosztuje fortunę, a jest kawałkiem plastiku, więc jako że w naszym instytucie szanujemy pieniądze naszych podatników, to postanowiliśmy <laughs> sami, sami rękami naszych dzielnych pracowników technicznych wykonać opakowania. Więc jest to puszka elektryczna, którą można, która zapewnia wodoodporność, bo jest szczelnie przygotowana, z otworem na, na mikrofon i z zawieszką, którą można zawiesić całe urządzenie do drzewa. I teraz jeżeli otworzę to pudełko, to od wewnątrz jest przyczepione urządzenie nagrywające, właśnie mikrofon, który nazywa się AudioMoth. On wygląda bardzo prosto. Jest to taka płyta, to się jakoś nazywa, ale taka płytka elektryczna, w stylu części komputerowych jak płyta główna, do której można włożyć trzy, trzy baterie. Jest też wejście U S B i przełącznik, którym można przełączać e, tryby urządzenia. I generalnie działanie tego urządzenia jest mega proste, bo to jest po prostu e, mikrofon, który nagrywa dźwięki. Jedyna różnica taka w stosunku do innych mikrofonów zwykłych jest taka, że nagrywa też e, dźwięki nietoperzy, czyli dźwięki niesłyszalne dla, mm, dla ludzkiego ucha. E, tylko wcześniej to urządzenie trzeba zaprogramować, więc e, po włożeniu baterii mm, byliśmy w, trzeba, trzeba było otworzyć komputer i w komputerze w oprogramowaniu wybrać takie rzeczy jak na przykład próg hałasu, po którym to urządzenie ma rozpocząć nagrywanie, jeżeli chcemy, żeby na przykład nagrywało tylko wtedy, kiedy aktualnie wydobywany jest dźwięk, po to, żeby zaoszczędzić baterię. Wybieramy też, możemy wybierać okresy, kiedy to będzie nagrywało, na przykład jeżeli nas interesuje konkretna godzina w ciągu dnia. Oraz okres też, kiedy to jest nagrywane. W naszym projekcie jakby zależało nam na tym, żeby wszystkie urządzenia nagrywały w jednym czasie, bo to jest taka super zaleta urządzeń nagrywających, że jakakolwiek nie byłaby pogoda, um, wszędzie nagrywamy dokładnie w tym samym momencie, czyli najlepiej możemy ze sobą porównać różne miejsca, no bo jeżeli bylibyśmy człowiekiem, który obserwuje zwierzęta, no to musielibyśmy wybrać się na jeden punkt, na tym punkcie wykonać pomiar, potem wybrać się na drugi, no i powiedzmy, że dziesięć piętnaście punktów w ciągu dnia na przykład byśmy obskoczyli, no ale jeżeli mamy tych punktów więcej, no to musielibyśmy je rozciągnąć na kolejne dni. A na przykład kolejny dzień mógłby być pochmurny, e, albo z jakiegoś powodu ptaki byłyby leniwe i nie miałyby wcale ochoty tyle śpiewać. No i nagle nam się pojawia taka, e, taka zmienna w danych, prawda, że, że no, być może to jest tak, że różnica w punktach wynika po prostu z tego, że był inny dzień, inna pogoda i tak dalej. Więc my ustawiliśmy wszystkie mikrofony, żeby zaczęły nagrywać dwa dni później i dzięki temu mamy czas, żeby wszystkie rozłożyć i jak one już wszystkie będą rozłożone, to urządzenie rozpocznie nagrywanie. Czy coś jeszcze, o czym nie powiedziałem?
A powiedz, co to za informacja z boku tego pudełka i co zrobić, jeżeli znajdziemy jakąś, jakieś urządzenie w lesie, czy trzeba je gdzieś zgłosić, czy zabrać? Powiedz coś o tym.
Mhm. No tak, jako że to urządzenie wygląda, znaczy no jest to puszka elektryczna, ale ludzie mogą się zainteresować, o co chodzi i, i dlaczego ktoś takie coś wiesza w lesie. No to żeby uniknąć konfliktów żeby ktoś nam tego nie zdjął na przykład, no to jest notatka z boku przyklejona, która brzmi tak. Jesteśmy badaczami z Instytutu Biologii Ssaków P A N w Białowieży. Tym mikrofonem nagrywamy głosy ptaków i nietoperzy. Wszystkie inne dźwięki są usuwane, żeby nie było wątpliwości, że ktoś myśli, że się nagrał teraz i my to wykorzystamy do czegoś niecnego. Jeśli nie życzy sobie pan, pani mikrofonu w tym miejscu, uprzejmie prosimy o kontakt pod numer i to jest numer telefonu. Śmieszna sprawa jest taka, że to jest mój numer telefonu, <laughs> więc go nie przeczytam, bo niestety nie mamy służbowych telefonów, które możemy zostawić, więc zostawiłem swój i ktoś się ze mną kiedyś skontaktował.
O.
Eee, a potem jest pozdrawiamy i życzymy miłego dnia.
Super, to teraz y, przejdźmy się kawałek i powiesz nam, które drzewo jest idealne do nagrywania. Zatrzymaliśmy się w dość niewyróżniającym się miejscu. Opowiesz, dlaczego akurat tutaj?
Tak, jesteśmy na skraju rezerwatu ścisłego i Polany Białowieskiej, czyli w takim miejscu, e, gdzie las przechodzi w teren otwarty. To miejsce interesuje nas szczególnie, takie miejsca, z punktu widzenia naszego projektu, bo my się zajmujemy wpływem kornika drukarza e, i gospodarki leśnej e, na ptaki i nietoperze. I jeżeli mamy sytuację, w której kornik niszczy fragment lasu, to znaczy doprowadza do śmierci drzew na fragmencie lasu, to ten fragment staje się otwarty. I jeżeli leśnicy tam prowadzą później prace leśne, to on się staje otwarty jeszcze bardziej, dlatego że usuwane są martwe drzewa, też część żyjących drzew, które na przykład zostały uszkodzone. I nas bardzo interesuje to, jakie gatunki ptaków i nietoperzy potrafią takie miejsca zasiedlać. A celujemy właśnie między innymi w takie gatunki, które są typowe dla polan i terenów otwartych, bo, bo właśnie takie luki w lesie to mogą przypominać takie środowisko. Więc te, w tej chwili zbieramy jakby próbki takich ptaków z terenów otwartych przy lesie, po to, żeby można było stwierdzić, które mogą imigrować do środka lasu, a które nie mogą.
Myślisz, że to drzewo, ta brzoza będzie odpowiednia?
Eee, tak, myślę, że tak. Co prawda myślę, że ta obok jest trochę lepsza, bo jest troszkę większa. Teraz kluczowa sprawa jest taka, że wiele ludzi myśli, że jak się liczy ptaki, to się idzie i liczy ptaka, a potem wychodzi, że gdzieś jest ptaka więcej, a gdzieś mniej i, i to są świetne badania. I poniekąd <laughs> to prawda, ale jest też bardzo dużo rzeczy, na które trzeba zwracać uwagę. I na przykład wieszając mikrofony musimy zwracać uwagę na to, żeby dane były porównywalne e, ze sobą. To znaczy, żeby nie było takiego, takiej sytuacji, w której kwestia tego, gdzie i jak powiesiliśmy mikrofon, na przykład decyduje o tym, ile tam słyszymy rzeczy.
Więc na przykład wybrałem akurat tę brzozę z tego powodu, że jest grubsza niż ta, którą pokazałaś, a grubość drzewa, na którym się wiesza mikrofon, determinuje to, jak dużo dźwięków będziemy słyszeć za nim. Więc żeby nasze dane były porównywalne, powinniśmy wybierać drzewa o mniej więcej podobnej grubości, bo jeżeli przywiesimy nasz mikrofon na przykład na ogromnym białowieskim dębie, to wtedy będziemy dużo bardziej wygłuszać wszystkie dźwięki zza tego dębu. A jeżeli przywiesimy na bardzo cienkim drzewie, no to z kolei będziemy świetnie wszystkie słyszeć wokół. Więc ja wybieram takie średnie drzewo, żeby było mniej więcej podobne wygłuszenie na wszystkich naszych punktach. Teraz druga rzecz, którą, e, którą dostosowujemy, jest wysokość, na której wieszamy mikrofon. Ja wieszam mikrofon na wysokości trochę ponad moją głową, o mniej więcej tutaj. No i znowu, to też służy temu, żeby zbierać mniej więcej w podobny sposób dźwięki ze, ze wszystkich powierzchni. Skierowuję go również troszeczkę do góry, żeby on lepiej zbierał dźwięki z góry niż, niż z dołu, no bo ptaki i nietoperze, czyli zwierzęta, które nas interesują, no to są zwierzęta, które raczej tutaj będą albo przelatywać, albo śpiewać z, z wysokości. I kolejna sprawa jest jeszcze taka, że jest jeszcze kwestia wiatru. W Polsce większość wiatrów wieje z zachodu albo z północnego zachodu, więc bardzo ważne jest to, żeby nasz mikrofon skierować na wschód. Żeby nie było tak, że zamiast ptaków słyszymy wsi. Obrazowo to ujmując. No to co, wieszamy? Mhm. A, trzeba mocno zawiązać. Aha, i ostatnia rzecz. Dbam jeszcze o to, żeby przed mikrofonem nie znajdowało się gałęzie albo liście tak bezpośrednio przy mikrofonie, bo znowu, to też jest taki element, który będzie nam wygłuszał, więc jeżeli bym posadził jakiś mikrofon na przykład w gęstym listowiu i okazałoby się, że nie ma tam ptaków, no to ja bym po prostu nie miał zielonego pojęcia, czy to dlatego, że liście zagłuszyły dźwięki, czy to dlatego, że tych ptaków naprawdę w tym miejscu nie ma. Dlatego, tak jak mówię, no, bardzo ważne jest to, żeby jak najbardziej standardowo e, takie mikrofony powiesić na wszystkich powierzchniach. No, ale wisi. <laughs>
I kiedy po niego wrócimy? Albo wrócisz raczej?
e, teraz licząc e, za pięć dni, Zdaje się, bo za dwa dni zaczną nagrywać. Mamy dwie doby nagrywania, więc myślę, że za pięć albo sześć dni, w zależności od tego, w której kolejności będziemy robić punkty, to wrócę, żeby go zebrać. Mm, mam nadzieję, że nie będzie padać. E, nasze obudowy są dostosowane do tego, żeby deszcz nie był im straszny, natomiast kłopot jest taki, że deszcz powoduje pukające krople oraz może się okazać, że kropla zostanie w tym miejscu, gdzie jest dziura na mikrofon i wtedy będziemy mieli również efekt zagłuszający, także no jest to taka sytuacja nieoptymalna. Dlatego ważne jest też w naszym projekcie, żeby wybrać taki dzień, w którym, w którym planowany jest kilka dni maksymalnie lekkiego deszczu, a nie jakichś wielkich burz i ulew.
Czy to już wszystko? Zadanie wykonane?
No tak, teraz musimy jeszcze pójść w kolejne punkty i zawiesić mikrofon, natomiast tak to właśnie wygląda, więc ta część pracy, że tak powiem, jest bardzo przyjemna, niewątpliwie, no bo spacerujemy w różnych miejscach w lesie. Oczywiście czasami są to miejsca bardzo trudno dostępne, zwłaszcza takie pokornikowe świerczyny martwe, no to trzeba przeskakiwać przez kłody i no, bywa to dosyć uciążliwe. Każdy, kto tutaj po Białowieży spaceruje, to wie, że, że w takich miejscach chodzi się niełatwo. Natomiast ta część jest bardzo przyjemna, no tylko że to będą co? Dwa dni wieszania mikrofonów, dwa dni zdejmowania, a reszta to praca przy komputerze. Eee.
Dziękujemy, że zabrałeś nas w takie miłe miejsce.
<laughs> Dzięki, to jest czysta przyjemność. <laughs> Dziękujemy za wysłuchanie podcastu Naukowe Radio Białowieża. Nagrywanie jest możliwe dzięki Ministerstwu Nauki i Szkolnictwa Wyższego w ramach konkursu Społeczna Odpowiedzialność Nauki. Do widzenia.